I w taki sposób pozbyłam się apaszki, która okazała się być jedwabna i kosztowała chyba dwieście złotych. Chciałabym, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Generalnie minimalizm jako taki uważam, że nie ma wad, że to jest sposób życia, z którego można czerpać tylko korzyści. Ale jak to z każdym narzędziem bywa, w momencie, kiedy go źle używamy, to możemy sobie na przykład zaszkodzić. I chciałam Wam opowiedzieć o pięciu wadach, pułapkach minimalizmu, na które możemy się natknąć w momencie, kiedy wprowadzamy go w życie. Pułapka pierwsza. Jest to zbytnie koncentrowanie się na przedmiotach. W minimalizmie chodzi o to, żeby właśnie zdjąć tą uwagę z przedmiotów i przełożyć ją na inne, ważniejsze aspekty naszego życia. Ale czasami przez to, że kupujemy mniej i staramy się kupować lepszej jakości, to możemy zbytnio poświęcać czas na to, aby wybrać idealny przedmiot, czyli na przykład idealną kanapę, idealną bluzkę, idealny płaszcz, bo przecież ma służyć nam przez kilka lat. Nie mówię, żeby nie zastanawiać się i nie szukać, to jest ważne, ale czasami jeżeli za dużo poświęcamy temu czasu, to okazuje się, że gdzieś tam zgubiliśmy sens minimalizmu. Druga wada minimalizmu, też rzecz, na którą możemy się natknąć w myśleniu o tym, to egoizm. Czasami widuję minimalistów, którzy na przykład mają tylko, nie wiem, dwa talerze, dwa kubki, nie zapraszają za bardzo ludzi do domu, no bo nie mają tak naprawdę w czym podać im tej herbaty. I tutaj chcę być dobrze zrozumiana. Wiem o tym, że są ludzie, którzy jakoś nie pałają chęcią do tego, żeby zapraszać rodzinę czy znajomych do swojego domu. I ja znowu wychodzę z takiego punktu, gdzie y, uważam, że mój dom chce, żeby był otwarty, żeby był serdeczny dla ludzi i dlatego między innymi nie zdecydowałam się na taką małą ilość naczyń, które oczywiście to jest kuszące z jednej strony, znowu z drugiej o wiele większą wartość dla mnie ma po prostu ta rozmowa ze znajomymi, czy czas spędzony z nimi w domu, a niekoniecznie gdzieś na zewnątrz. Dlatego, bo oczywiście wtedy słyszę często taki argument tych oszczędnych minimalistów, że przecież można się spotkać gdzieś na zewnątrz, że można urządzić przyjęcie gdzieś w lokalu. Ale nie wszyscy ludzie chcą spędzać czas w lokalu. Nie wszyscy z rodziny na przykład czują się komfortowo będąc gdzieś w restauracji czy, czy w kawiarni. I dlatego lepiej po prostu mieć coś w zapasie w domu, żeby móc ich ugościć. Podążanie za stereotypami, że jeżeli minimalista, to pewnie od razu jest na diecie wegańskiej, od razu uprawia jogę, jest zero waste, i tak dalej, i tak dalej, a to niekoniecznie łączy się ze sobą. Ja nie mówię, że te rzeczy są złe, natomiast trzeba zdać sobie sprawę z tego, że jeżeli chcecie być minimalistami, no to wcale, a wcale nie musicie uprawiać jogi, wcale nie musicie medytować i tak samo yy, wcale nie musicie ubierać się tylko na czarno. Minimalizm to jest bardziej zmiana myślenia na temat naszego konsumpcyjnego trybu życia i też wydaje mi się, że w dużej mierze jest to rozsądne zarządzanie swoim czasem i szanowanie go, żeby móc poświęcać jego większą ilość na rzeczy, które są ważne i wartościowe dla nas. Teraz bardzo, ale to bardzo namacalny punkt, pułapka, minus, yy, który swoją drogą mnie dotknął osobiście, a mianowicie w momencie, kiedy polubimy wyrzucanie, kiedy nie sprawia nam to żadnego problemu, to możemy pozbyć się czegoś za dużo. <laughs> A chodzi mi o to, że na przykład możemy pozbyć się rzeczy, której potem faktycznie żałujemy, że się pozbyliśmy. I to, co prawda, i tak czy siak jest w ogóle bardzo jakimś ułamkiem w porównaniu z tym, ile dobra, ile dobra przyniósł mi minimalizm i to pozbycie się większości przedmiotów. Natomiast są dwie rzeczy, których się pozbyłam, które żałuję. Nie płaczę nad nimi, bo to są tylko przedmioty, ale była to kurtka, która w sumie nie była tak zniszczona, a była bardzo oryginalna, to był płaszcz zimowy i był naprawdę wyjątkowy i zupełnie nie rozumiem, czemu się go pozbyłam, ponieważ mogłam, mogłam go zostawić. A druga rzecz to jest na przykład z prezentów, jak coś dostajemy i ja miałam taki moment, kiedy jeżeli to nie był taki w punkt idealny prezent, który od razu widziałam, że jest okej, to momentalnie się go pozbywałam. A potem się na przykład okazało, że coś wcale, a wcale nie było takie jakieś tanie albo nieporządne, jak mi się wydawało. I tutaj mam na sumieniu taką niebieską apaszkę, którą nie rozumiem, dlaczego się pozbyłam. Dlatego, bo byłaby idealna teraz w czasie pandemii, ale się pozbyłam. Oddałam ją, yy, przynajmniej tyle, że ją oddałam do domu opieki społecznej i ktoś z tego będzie miał jakiś użytek. Przypominam Wam też przy okazji, że jestem o wiele częściej na Instagramie, więc jeżeli ktoś ma tam konto, to link znajdziecie oczywiście w opisie. Piąta pułapka to pułapka w myśleniu, że minimalizm jest dla ludzi, którzy mają pieniądze, że minimalizm to jest takie premium życie, co oczywiście nie jest prawdą. Nie musimy mieć wcale dużo pieniędzy. Swoją drogą jedno przeczy drugiemu, dlatego, bo to właśnie między innymi oszczędzanie i minimalizowanie tych wydatków powoduje to, że się na przykład decydujemy na minimalizm. Jednorazowy zakup zazwyczaj jest droższy.
Ale po, w podliczeniu, ile na przykład kupilibyśmy tanich bluzek, a kupujemy jedną, to wychodzi taniej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że te moje wymienione przeze mnie pułapki trochę Was ustrzegą przed popełnieniem tych czy innych błędów, na przykład wyrzuceniem czegoś, co może niekoniecznie powinno zostać wyrzucone, chociaż tu muszę dodać adnotację, żeby to nie było tak, że po moim filmiku naraz się okaże, że tych piętnastu rzeczy nie wyrzucicie, bo usłyszeliście, <laughs> że nie warto ich wyrzucać. Nie, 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 nie. To są bardzo wyjątkowe sytuacje. Więc tutaj wiecie, jak mamy do wyboru pozbyć się czy zostawić, to już lepiej się chyba pozbyć. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, jeżeli podobają Wam się treści, yy, danie lajka pod spodem, bo widzę wtedy, które filmiki Wam się bardziej podobają, które mniej i których robić więcej. I do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!